Who are you?
I am Steve.
Disney, Disney, Disney. Ostatnio wypuszcza masę remake'ów, które są po prostu słabe, lecz kilka z nich lepiej by było, aby nie istniały. Ponieważ ich fabuła mocno odstaje od oryginału, a twórcy, chcąc zmaksymalizować swoje zyski, wypuszczają ich coraz więcej. I jednym z nich na pewno jest Lilo i Stitch w wersji live action, gdzie w pierwszej części głównym motywem jest Ohana, czyli rodzina, a w najnowszej wersji zostało to zaniedbane, więc zadajmy sobie pytanie, czy twórcy w ogóle oglądali Lilo i Stitcha? Przyznaję się bez bicia, że nigdy nie byłem fanem Lilo i Stitcha, lecz gdy dowiedziałem się, że wychodzi wersja live action, to pomyślałem, okej, dam temu jeszcze jedną szansę. A więc zasiadłem do mojego wygodnego fotela, oczywiście w kinie, i moje poglądy się nie zmieniły. Biorąc pod uwagę, że live action Lilo and Stitcha jest najtańszym remake'iem Disneya z budżetem wynoszącym zaledwie sto milionów dolarów, dla porównania Królewna Śnieżka miała dwieście czterdzieści milionów, to nie jest najgorzej. Przyczepić się również nie można do zarobku, który wynosi około sześćset trzydzieści jeden milionów dolarów. Lecz szczerze, przeraża mnie jeden fakt, że Disney ma fioła na punkcie zostawiania rodziny. Serio, Toy Story cztery oraz Krainie Lodu dwa główne postacie oddaliły się od swoich rodzin i podobna sytuacja występuje tutaj. Również nie można zapomnieć tego, że odpowiedzialny za ten film jest Dean Fleischer Camp, czyli typek od produkcji, uwaga, Marcel Muszelka w różowych bucikach. Jakim cudem jedna z największych firm na świecie nie ma pieniędzy na dobrych reżyserów? Jeśli chodzi o antagonistę, to nie zgadniecie, również jest źle. Zamiast Gantu, czyli wielkiego, muskularnego kosmitę przypominającego rekina, który by idealnie pasował, jego stołeczek zajął Jumbo, który w sumie w wcześniejszych wersjach troszczył się o Stitcha, a tutaj traktuje go jak jakiś wynalazek. Disneyowi jakimś cudem udaje się za każdym razem przegapić to, co sprawiło, że ich fabuły były po prostu dobre. A teraz słyszę komentarze, że rodzice nie będą puszczać tego dzieciom, aby nie psuć im dzieciństwa. Więc zakończmy tą negatywną falę hejtu czymś pozytywnym i przejdźmy do omówienia fabuły. Film zaczyna się od tego, że widzimy spotkanie Rady Galaktycznej, na której jest sądzony Jumbo za stworzenie wynalazku sześćset dwadzieścia sześć, czyli Stitcha. Opowiada o tym, że jego eksperyment jest silniejszy, mądrzejszy i wytrzymalszy niż inne prototypy. A więc przewodnicząca mówi, aby Stitch przekonał do tego, że nie jest zły.
Przekonaj nas, że w głębi twojej dzikiej natury kryje się dobro.
Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malboro?
Wskutek czego chcą go unicestwić. Gdy jest już w pomieszczeniu, Stitch pluje na strażnika, przez co się uwalnia i ucieka. W tym samym czasie Rada postanawia wysłać na ziemię Jumbo i Pleakley'ego, aby złapali zbiega. Przenosimy się na wspomnianą planetę, gdzie widzimy Lilo, która karmi ryby Kami, e, okej. Po czym śpieszy się na występ tańca, podczas którego jakaś mała suka ją szturcha, więc ta w odpowiedzi zawala jej high kicka na mordę. Przez co tamta się zwala ze sceny. Następnie widzimy Nani, która nie zdążyła na występ swojej siostry, więc wraca do domu, który jest zamknięty przez Lilo, ponieważ ta jest wkurzona na Nani, że nie przyszła na występ. W tym samym czasie do domu przyjeżdża kuratorka i przeprowadza z nimi wywiad o tym, że dom ma być posprzątany i tak dalej. i tak dalej. Gdy kuratorka robi papa, siostry zaczynają się drzeć na siebie, po czym Nani wychodzi na dwór i zagaduje ją David, lecz ta go olewa. Śmieszy mnie to, że zamieniają Nani w niezależną kobietę, która nie potrzebuje faceta, a z Dawida robią głupka i komediową ciapę. W międzyczasie, gdy Stitch chilluje na statku, zaczynają świecić się wszystkie kontrolki, po czym je rozwala wraz ze statkiem, wskutek czego ma awaryjne lądowanie. Gdy spada, Lilo myśli, że to gwiazda, więc wypowiada życzenie, że chce mieć przyjaciela. Po tym jak Stitch się rozbija, zdejmuje z siebie obrożę, która pokazuje dokładną jego lokalizację oraz razi go prądem, po czym wbija na imprezkę i zażywa luksusowej kąpieli z bąbelkami oraz weselnego tortu. Gdy oblizywał paluchy po torcie, potrącił go autobus i budzi się w schronisku, lecz skoro jest niezniszczalny w świecie kosmitów i laserów, to jakim cudem pokonał go autobus? Tego samego dnia Lilo idzie pobawić się z psami w schronisku, a w tym samym czasie Stitch ucieka i widzi zostawiony na koszu pyszny kawałek ciasta i gdy go konsumuje, strzela do niego Jumbo, lecz nie trafia i aby Stitch przetrwał, zamienia się w postać psu podobną, aby Lilo go adoptowała. W międzyczasie agent Bubble znajduje statek kosmiczny Stitcha i zaczyna śledztwo. Gdy Lilo i Stitch jedzą lody, podjeżdża do nich gang dziewczynek, którym Stitch zawala auto i zaczyna nim driftować. Później Lilo zabiera Stitcha na plażę, a ten pokazuje swoje zapędy psychopaty, rysując płonące miasta oraz niszcząc zamki z piasku. Następnego dnia Nani zabiera Lilo i Stitcha do swojej pracy i każe im siedzieć na dupie, po czym zaczynają zabawę w najlepsze, strzelając do siebie pistoletami na wodę, robiąc jakąś postać z owoców i warzyw, a wieczorem Stitch podpala stół, więc Nani wylatuje z roboty na zbity pysk. Wieczorem, po tym jak Stitch zdemolował pół domu, Lilo uczy Stitcha tańca i tego, co to jest ohana, przez co w Stitchu coś się rusza i zaczyna być dobry. Gdy Nani i jej rodzinka śpieszy się na rozmowę do nowej pracy, wbija do nich kuratorka oraz Bubbles, który podaje się za nowego dyrektora, aby móc się zbliżyć do Stitcha i pobrać mu próbkę włosa, aby móc ją zbadać w laboratorium. Jak są na miejscu, Lilo uczy Stitcha tego, jak być grzecznym, wskutek czego sprzątają okna śliną, naprawiają błędy, na przykład oddając auto w nienaruszonym stanie lub tłuką kieliszki, co skutkuje wyrzuceniem Nani z roboty. Gdy wszyscy siedzą smutni na ławce, Stitch znajduje kartkę, na której jest napisane, że są poszukiwani instruktorzy surfowania.
Więc wszyscy są później happy na tyle, że jak Nani pracuje, to ją dopingują. Stitch zauważa, że może być w kamizelce podczas surfowania, przez co Nani wraz z Lilo zabierają go na deskę. Lecz wszystko przerywają Pleakley i Jumbo, którzy strzelają do Stitcha na motorówce, a są ludźmi dlatego, że pobrali D N A jakichś randomów przez urządzenie. Przez co wszyscy wpadają do wody, wskutek czego Lilo się topi i trafia do szpitala. Problem jest w tym, że Nani nie ma ubezpieczenia, przez co nie może pokryć kosztu pobytu Lilo w szpitalu, przez co kuratorka namawia ją, aby oddała Lilo. Serio Disney? W oryginale Nani poświęciła swoją całą przyszłość, aby opiekować się Lilo, a tutaj ma na nią wywalone i prawie nic nie robi, aby ją zatrzymać. W międzyczasie przewodnicząca rady dzwoni do Pleakley'ego i mówi, że ma aresztować Jumbę, dlatego że ujawnili się, lecz wiadomo, że Jumbo się nie zgadza, przez co wysyła Pleakley'ego do jakiegoś pomieszczenia i sam idzie szukać Stitcha. Następnie Nani próbuje powiedzieć Lilo, że chce ją oddać w pi, lecz nie daje radę, po czym leżą we dwójkę na hamaku i rozmawiają o tym, co to znaczy Ohana. A to wszystko słyszy Stitch, który wywnioskował, że to przez niego rodzina się rozpada i wraca do schroniska. Następnego dnia, gdy kuratorka i Bubbles przyszli zabrać Lilo, tej nie ma, bo poszła szukać Stitcha. Po chwili znajduje go i tłumaczy, że nie niszczy jej rodziny, po czym go przytula. Lecz o nie, do schroniska wbija Jumbo, który chce złapać Stitcha, lecz ten robi portal nieskończonego spadania. Sorry, nie miałem innego pomysłu, jak to nazwać. Gdy są w domu, przychodzi do nich Jumbo i gdy chce go złapać, manipuluje Stitchem tym, że wybrał Lilo tylko dlatego, że chciał się schronić, więc sam się oddaje w jego ręce. Gdy Jumbo zabiera Stitcha do statku, chce go zmienić w potwora, aby niszczył jeszcze więcej, lecz ratuje go Lilo i niszczy statek, który spada do wody. Więc ponownie się topią, lecz tym razem Lilo przygniótł kawałek blachy, więc Stitch robi czyn bohaterski i się poświęca, aby uratować dziewczynkę. Wreszcie przypływa Nani i David, po czym zabierają Lilo. Na początku nie chcą ratować Stitcha, bo jest za ciężki, lecz Nani bierze go i idzie z nim pod wodą. Po czym reanimują Stitcha, a gdy się wybudza, przylatuje przewodnicząca, która chce zabrać Stitcha, ale zauważa u niego zmianę i pozwala zostać mu na ziemi. Jeśli chodzi o sam wygląd animacji, to nie jest źle, lecz to jedyny dobry aspekt tego filmu. Uważam, że Disney żeruje na nostalgii i uczuciach swoich fanów, a na dodatek ta produkcja potrzebowała agentu. Złoczyńcy, który by sprawił, że film nabrałby aromatu i smaku, tak jak na przykład Wilk w Kocie w butach dwa. Również widać dużo niespójności z oryginalną wersją i przede wszystkim nie ma metafory brzydkiego kaczątka. Czyli tego, że Stitcha nikt by nie pokochał oprócz Lilo. Disney po prostu zrujnował wygląd Stitcha na zbyt pluszowego, więc wygląda na to, że to kolejny film o Disneya, który był głównie skokiem na kasę.